Kasia weszła na chwilę do Szwecji. Ciekawe, co jest za tą zasłonką.
Chcesz z wideo gadać?
W dzisiejszym odcinku życzymy wszystkiego najlepszego wszystkim paniom. A tak naprawdę chciałem złożyć życzenia urodzinowe mojej mamie, która akurat dzisiaj ma urodziny, więc mamo, wszystkiego najlepszego. Zaczynajmy odcinek! Jak ci się podoba figurka czachy?
Jest bardzo ładna.
Moja pierwsza kolektorka od dawna. Przepiękny dzień w Tokio dzisiaj. Tak naprawdę trochę pada. Jadę teraz do chińskiej ambasady, a raczej do centrum wydawania wiz, by odebrać swą wizę.
As the sun begins to rise, seems I float forward in time. As the sun begins.
Wizy w ogóle nie załatwia się w ambasadzie, co ciekawe, tylko w takim centrum wizowym. Patrzycie na świeżo upieczonego posiadacza chińskiej wizy. Strasznie to jest dziwna architektura w tej okolicy. Patrzcie, jakie tutaj wszędzie są budynki specyficzne. Co to wszystko jest? I plecak. Znowu ten plecak. Śmieszna okolica, bo jest bardzo dużo ambasad, więc za mną jest właśnie ambasada Szwecji. Mieli otwartą bramkę, więc Kasia weszła na chwilę do Szwecji. Fajnie było?
True story. Fajnie było.
Zjadłaś jakieś klopsiki z Ikei?
<laughs> Nie, nie miałam czasu zjeść, ale zapraszali.
Mieli? Podoba, Kasia?
Bardzo mi się podoba.
W którym jesteś? Ja jestem ten. Idzie nam dość powoli, a nie ma za dużo czasu, bo muszę się szykować na Szanghaj. Jeszcze muszę dzisiaj pisać scenariusz do filmu, który będę robił. A nie możemy się z niczym tak jakoś zebrać i spiąć. Nie wiem, kto ponosi za to winę.
Powróciliśmy do restauracji z penisem. Trochę mi to przypomina, bo teraz jadę do Chin za pojutrze. I jestem w chińskiej restauracji. To trochę mi przypomina, jak przed przyjazdem do Japonii chodziłem z rodzicami na sushi zawsze w Krakowie, żeby troszkę się tak przygotować. Możesz tutaj nawet sypnąć hajs pod Pindola. Będę skypować na podcast będę nagrywać z Michałem Szafrańskim na temat crowdfundingu i modeli patronite'owych.
Kiedy tą Islandię robisz w ogóle?
W kwietniu.
Krzysiu.
No. Postanowiłem nagrać mądrość tłumów pierwszy raz od dawna i muszę sobie <laughs> przypomnieć w ogóle ten format, bo już zapomniałem, jakie są rolling joke'i. Francesinha. W ogóle przypadkiem wyszło, że dzisiaj mam bluzę pod kolor tego tła. Ale to wygląda jak z takiego teledysku w ogóle. Jakiś ten. Just Five. Udało się nagrać mądrość tłumów, <laughs> więc przez to kompletnie ochrypłem, straciłem głos. Bo wymyśliłem sobie oczywiście, żeby nie było łatwo, to że jeszcze dzisiaj będę streamować, kiedy nagrywam, więc na moim Facebooku można było oglądać na żywo, jak nagrywam program w całości. Więc spoilery. Jesteście we vlogu, więc teraz możecie pomachać do kamery. W sumie to ja jestem w kamerze, więc... I to nagranie jest tam dalej, więc jak nie lubicie mnie na Facebooku, to najwyższy czas zacząć. Ale pięknie brzmi. No i od razu siłą rozpędu próbujemy eksperymentu. Montaż i livestream jednocześnie. Żeby ludzie mogli sobie oglądać, jak montuję film. Okej, program zmontowany, stream się niestety urwał. To jest kijowe teraz na Facebooku, że jak się robi streama i stream ci się urwie, to jak chcesz to wznowić, jak ci się apka na przykład wykrzaczy, to musisz nowego posta mieć, a na Facebooku nie można postować za dużo, bo wtedy Facebook przecina zasięgi, więc to jest taka pułapka bez wyjścia w sumie. Bez sensu to jest zrobione, mam nadzieję, że to jakoś naprawią. Ale uznałem, że w sumie spoko, nie? Bo ostatnia szansa, bo teraz przez długi czas będę w podróżach i będę się zajmować podróżniczymi wideo, nie będę w studio nic nagrywał przez parę miesięcy teraz. Dobrze, no ja sobie już idę spać. Bo wiecie, jestem w Japonii, więc idę w kimono.